Standarowy kierowca ciężarówki, który wyznaje religię. Transport się nie opłaca. Nawet mody do o tym powstały. O co z tym chodzi? Co nie umie sobie trochę między garażami popodróżować? Sławomir Nasierowski. To 26-letni kierowca ciężarówki, który zaczynał swoją historię jako busiasz. No, tak, busiasz. Jeździł Fiatem Ducato, którym sam osobiście jeździłem i bardzo mi się podoba. Bo to oczywiście seria, jedź jak, więc wy dzisiaj będziecie mogli się poczuć jak Nasierowski za sterami waszych wirtualnych ciężarówek. Tak to będzie wyglądało, słuchajcie. Sierowski robił serię jak kierowca busa i powiem Wam, że naprawdę fajne materiały. No, tak jak wspominałem, no, y, ludzie wychodzą z busów, ale busy chyba nigdy z nich nie wychodzą. Później zrobił prawko C plus E i jeździł Dafem LF i woził tam łódki. Później pracował w Marpolu i jeździł tam Mercedesem MP3. Po jakimś czasie przesiadł się też na Dafa. XF106 pracował także w Italii Cargo, tam śmigał z Kanio Streamline. No a później, już każdy wie, założył własną firmę. Oczywiście, standardowo w opisie macie wszystkie modyfikacje, które dadzą wam różne modyfikacje, np. skiny ciężarówek, jakie ma na sierowski, czy różne gadżety do kabiny i tak Mieszkał chyba w Subsku, jak niektórzy mówią, uwaga, teraz cytuję. Kiedyś Nasierowski był takim bachorkiem, który sprawiał problemy wychowawcze, lecz, te, lecz teraz jest coraz lepiej, podobno. No w sumie on, on ma taką... on ma takie coś, co nie, że, że wygląda jak 18 osiemnastolatek za kierownicą. I teraz uwaga, Nasier ma trzy ciągniki, albo cztery, nie wiem, trzy czy cztery, napiszcie w komentarzu. Pierwszy jaki miał to był DAF XF-106, tego Dafika mamy standardowo w ETS2, a na dodatek można mu wgrać skina Nasierowskiego. Bambik! o tam! Bambik! Bambik! Potem zakupił sobie skanie S450, którą często śmigał z Arim na podwójnej obsadzie. A co ciekawe, jego film na podwójnej obsadzie ma sporo. Ponad 2 miliony wyświetleń. Tak, ten trakerski youtuber ma więcej wyświetleń niż na przykład filmy o pod tytułem Zróbmy to na moim łóżku! albo. Podłoga to lawam w basenie! Tak, wartościowe materiały doceniane przez YouTube i jego algorytm to rzadkość. Wiem, wiem, brawo YouTube. Następnie nasier wziął sobie Renault Range T480 i również ten model mamy w ETS2. Niestety wyposażenie wnętrza no nie dorówna. Nie dorówna żaden mod w wyposażeniu wnętrza tego co ma nasier. No niestety. Be bardzo warto wspomnieć, że Udar bardzo lubi się z Nasierem. Są to naprawdę oddani kumple i mają zarombiste stosunki. Nie jestem do końca pewny, ale podobno za leasing Nasier płaci miesięcznie 4000 euro. No i właśnie chyba ma jeszcze to w skanie streamline, ale tego nie jestem pewny. Musiałbym to gdzieś ogarnąć. Nasier ma dwójkę dzieci. Wiem. Wiem, wygląda młodo, ma to samo co ja, albo Krzysztof Ibisz, wiecznie młodzi, ale tylko po prostu czekać, aż Nasier na swoich filmach będzie przyuczał swoje dzieciaki do, do zawodu. Wyobrażacie sobie te, te na przykład takie tytuły w gazetach, gdy Nasier nagrywa jakiś filmik, w swoimi dzieciakami za kierownicą jest nagrywany taki Młody youtuber zmusza swoje dzieci do jazdy za kółkiem! Albo yy, daje prowadzić dziesięciolatkowi, o nie, tragedia, hashtag smutek. Jak chcecie pośmiegać jak Nasier po pracy, polecam wam BMW X5 albo Golfa Golf 4 yy, w kombi. Oczywiście takie modele również możemy sobie znaleźć w Eurotracku, wszystkie mody w opisie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Nasierowskim i kogo kolejnego chcecie zobaczyć w serii Jedź Jak, to wytypujecie, pamiętajcie. Dziękuję oczywiście użytkownikom grupy kuchenna flota MyStretch24, bo to wy dzisiaj pomogliście w zrealizowaniu tego odcinka w bardzo szybkim tempie i za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. I oczywiście zapraszam wszystkich na tą grupę, bo tam jest zarobista społeczność, gdzie możecie się wszystkiego dowiadywać przedpremierowo na moim kanale. A pamiętajcie, żeby stawić subika, żeby być na bieżąco z nowymi filmami i trackerami i modami do Eurotracka i do farminga i do innych gier. Lajka, like żeby docenić ten film i był taki większy zasięg. I wyślij ten film swojemu znajomemu, który też uważa, że transport się nie opłaca. Nic w ogóle nie opłaca się. Dziękuję bardzo i do zobaczyska.